Dobry wieczór, godzina dwudziesta druga. Zapraszam do kolejnego odcinka programu Trudne Pytania, Trudne Odpowiedzi. Dzisiejsze pytanie jest następujące. Czy jedzenie w przyszłości będzie w pełni syntetyczne? To pytanie dotyka wielu aspektów, od technologii i nauki, przez środowisko, zdrowie, aż po kulturę i etykę. Odpowiedź na nie nie jest jednoznaczna, ale możemy przeanalizować kilka kluczowych kwestii, które pozwolą nam lepiej zrozumieć temat. Co oznacza syntetyczne jedzenie? Syntetyczne jedzenie to żywność, która powstaje w laboratoriach i w zakładach produkcyjnych, zamiast pochodzić z tradycyjnych upraw rolnych czy hodowli zwierząt. Przykładami mogą być mięso hodowane w laboratorium, wytwarzane z komórek zwierzęcych bez potrzeby uboju. Białka roślinne imitujące mięso, jak produkty z soi czy grochu. Żywność drukowana w trzy D na przykład. Przygotowywanie posiłków przy użyciu specjalnych drukarek. Składniki syntetyczne, na przykład witaminy, minerały czy dodatki smakowe produkowane chemicznie. Dlaczego syntetyczne jedzenie zyskuje popularność? No, na pewno tu są problemy środowiskowe. Tradycyjne rolnictwo i hodowla zwierząt znacząco obciążają środowisko. Przez emisję gazów cieplarnianych z hodowli, na przykład metanu, wylesienie pod uprawy paszowe, duże zużycie wody, na przykład do produkcji wołowiny potrzeba ogromnych ilości wody. Syntetyczna żywność może pomóc zmniejszyć te problemy, oferując bardziej zrównoważoną alternatywę. Drugie to bezpieczeństwo żywnościowe. Wzrost populacji do dziesięciu miliardów ludzi do dwa tysiące pięćdziesiątego roku wymaga ogromnych ilości jedzenia. Produkcja syntetyczna mogłaby zapewnić stabilne dostawy pożywienia, niezależnie od warunków pogodowych czy klęsk żywiołowych. Kolejne to etyka i prawa zwierząt. Rosnąca świadomość etyczna związana z hodowlą zwierząt sprawia, że ludzie szukają alternatyw nie wymagających cierpienia zwierząt.
Czy syntetyczna żywność jest zdrowa? To jedno z największych wyzwań, choć syntetyczne jedzenie może być wzbogacone o potrzebne składniki odżywcze. Istnieją pytania dotyczące jego długoterminowego wpływu na zdrowie. Na przykład, czy białka syntetyczne są równie dobrze przyswajane jak te z naturalnych źródeł? Jakie mogą być skutki uboczne dodatków chemicznych czy procesów technologicznych? Czy produkty te będą wolne od alergenów lub toksyn? Kolejne to wyzwania technologiczne i społeczne. Technologia. Produkcja syntetycznej żywności, choć dynamicznie rozwijana, wciąż jest kosztowna i wymaga doskonalenia. Przykładem jest mięso laboratoryjne, którego produkcja na szeroką skalę wciąż nie jest opłacalna. Kolejne to akceptacja społeczna. Wiele osób wciąż podchodzi sceptycznie do jedzenia z laboratorium. Kultura jedzenia jest głęboko zakorzeniona w tradycjach i emocjach, co może utrudniać zmianę nawyków żywieniowych. Czy w przyszłości jedzenie będzie w pełni syntetyczne? Nie jest to prawdopodobne w pełnym wymiarze. Bardziej realistyczny scenariusz to koegzystencja żywności syntetycznej i naturalnej. Syntetyczne jedzenie będzie uzupełnieniem tradycyjnej diety, zwłaszcza w miejscach, gdzie dostęp do świeżej żywności jest ograniczony. Jakie mamy tutaj możliwe rozwiązania? Rozwój technologii. Inwestowanie w badania nad żywnością syntetyczną, by była tańsza, bardziej dostępna i odżywcza. Edukacja konsumentów. Informowanie ludzi o zaletach i bezpieczeństwie takich produktów. Regulacje prawne. Ustanowienie jasnych standardów dla produkcji syntetycznej żywności. Integracja z rolnictwem tradycyjnym, czyli łączenie technologii z lokalną produkcją rolną, na przykład uprawa hydroponiczna. Podsumowując to pytanie, syntetyczna żywność ma potencjał, by zrewolucjonizować sposób, w jaki odżywiamy świat, ale nie wyprze całkowicie tradycyjnych form produkcji żywności. Kluczowe będzie znalezienie równowagi między technologią a naturą, a jednoczesnym poszanowaniem zdrowia, środowiska i kultury.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka programu Trudne Pytania, Trudne Odpowiedzi. Sądzę, że zainteresował ten temat, bo jest chyba dosyć na czasie. Jeśli się spodobało, proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. Oczywiście nadal bardzo dziękuję za liczne komentarze od Państwa i proszę, piszcie dalej. Chętnie je przeczytam. I zapraszam jutro na kolejny ciekawy odcinek Trudnych Pytań, Trudnych Odpowiedzi o godzinie dwudziestej drugiej. A dzisiaj tymczasem życzę spokojnej nocy. Mówiła Ewelina Ebenberger.